Trzy, cztery. Cześć wszystkim, ponownie na naszym kanale. Dziś przychodzimy do Was z Waszym ulubionym filmem haulem. Mamy tutaj zakupy już wiosenne, mamy tutaj ubrania, dodatki, akcesoria, więc mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. To, co będziemy mogły znaleźć w sklepach internetowych, to wrzucimy Wam linki w opisie pod filmem, tak żebyście mogły bez problemu sobie te rzeczy wszystkie znaleźć, więc co, zaczynamy.
Zaczynamy. Zaczniemy może od Bershki, bo mamy kilka rzeczy stamtąd. Ja powiem Wam, mam dwie bluzki w bardzo fajnym, takim wdzięcznym fasonie. Modne są oczywiście wszystkie rodzaje bluzek teraz z takimi, e, jak to się nazywa?
A la chokerami oszukanymi, od bluzki wychodzącymi.
Coś, coś w tym stylu. Tak. I to są dwie bluzki w dwóch kolorach. Stwierdziłam, że czerwony i czarny to takie najbardziej moje kolory. Oczywiście poszłabym w czarny, ale y, mówię wiosna, czerwony, zresztą ja bardzo lubię czerwony kolor, są bardzo wygodne i ma, mają te bluzki bardzo miękki, przyjemny materiał.
Wiosna.
Czarną nosiłam już wielokrotnie i już ją prałam, czerwonej jeszcze nie miałam okazji, więc już piękna jest pogoda, bo my też nagrywamy już bez lamp, przy naturalnym świetle, więc jest tak, wiecie, tak, tak wiosennie i tak e, słonecznie. Takie proste, podstawowe bluzki, które wydaje mi się, że w każdej szafie są potrzebne. Ja zrobiłam remament szafy, tak jak Kasia robiła filmik, to ja robiłam wtedy również remament. Wyrzuciłam bardzo dużo ubrań zniszczonych po zimie. Drugą połowę oddałam mojej siostrze, która, która jest przeszczęśliwa, więc e, musiałam po prostu uzupełnić sobie szafę o nowe egzemplarze takich podstawowych bluzek, jeszcze z długim rękawem, ale ten dekolt naprawdę, zobaczycie na przebitkach, wygląda bardzo ładnie. Cena jest ok, czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt za taką bluzkę to daję kciuka w górę.
Super cena. Ja mam również dwie rzeczy z Bershki, mam dwie pary spodni i my ostatnio jak chodzimy na zakupy ze Justyną, to mówimy open-minded. Czyli wybieramy...
<laughs> Nie spodziewałam się, że powiesz coś takiego. <laughs>
Zawsze jak idziemy do sklepu, to mówimy, dobra, bierzemy coś innego, czego standardowo normalnie byśmy nie wybrały, bo z reguły my też tak, przynajmniej w tamtym roku wybierałyśmy, że takie bardzo klasyczne, spokojne, bez jakiegoś szaleństwa, no takie wiecie, zwykłe ubrania.
Tamten rok był nudny.
I tamten rok był nudny i ja ostatnio do mm, przymierzalni zabrałam dwie pary spodni, czarne i w paski.
O, te piękne są paski, ja muszę je pokazać.
Może zacznijmy od tych czarnych, które są dosyć luźniejsze, mają tutaj, one są na gumce, mają fantastyczne kieszenie i rewelacyjną długość, idealną do mojego wzrostu. I jak je nałożyłam, to się tak w nich zakochałam, że mówię, nie biorę dwie pary, nie ma mowy, co więcej zamówiłam sobie jeszcze jedną parę czarnych, bo nawet ostatnio Marcin mówi, kurde, Kaśka, chodzisz non stop w tych samych spodniach, mówię, może zamów sobie jeszcze jedną parę, bo znając siebie będziesz za dwa miesiące płakała, że już te spodnie ci się zniszczyły i potrzebujesz taką samą parę, a już w sklepie nie będą, więc ja zamówiłam sobie jeszcze jedną ostatnią parę takich czarnych, klasycznych, które pasują do wszystkiego i są rewelacyjne i są tak wygodne, że po prostu jak w piżamie.
Mankiety. Tak.
I z tej samej serii zamówiłam sobie właśnie, mm, znaczy kupiłam te mm, spodnie w szare, w białe paski, które też są fajne, bo to jest coś innego, nietypowe czarne spodnie.
To są piękne.
One są takie mięciusieńkie po prostu jak, mm, jak taka piżamka, jak taki dresik.
Rewelacja. Super.
Te są takie bardziej bawełniane, dresowe, te są już takie bardziej eleganckie do koszuli białej, do szpilek, ale też również do zwykłego t-shirtu i do trampek. Wyglądają rewelacyjnie. Cena osiemdziesiąt dziewięć złotych i ja mam rozmiar S i tych też mam S-ki.
Takie tak.
Bo ja coś brałam chyba jeden większy. Nie, też wzięłam M-ki, bo S-ki te były takie jak trochę leginsy, a one muszą być takie bardziej luźniejsze.
Takie cygaretki, coś takiego.
Także polecam Wam, są rewelacyjne, piękne.
Dobrze, teraz Stradivarius. Z Kasią mamy dwie bluzy, takie same, tylko w innym kolorze, też podczas jakichś wspólnych zakupów kupione. I mamy dwa kolory, które kojarzą chyba się najbardziej z rodziną Kardashianów. Yy, to są ich kolory, ja nie wiem, po prostu patrzę na tę bluzę i mówię, no to jest ten styl, te warkoczyki takie, wiecie, plecione, to jest to.
Z Kylie, z Kan-, Kanim, Kim, ze wszystkimi. Kardashianki. Miedziakowe.
Yy, bluzy są w dobrej cenie, bo one nie były drogie, nie mam metki, ale nie były drogie, mi się bardzo dobrze noszą i bardzo podoba mi się kolor, bo nie do końca jestem przekonana do różu.
sześćdziesiąt dziewięć złotych.
Róż pastelowy to jest kolor Kasi, tak jak widzicie, ona w tym wygląda przepięknie. Ja tak wyglądam słodko pierdząco, nie do końca to jest chyba to, ale w takim lekkim kolorze karmelowym wydaje mi się, że jest już lepiej.
Już lepiej.
Super fason, bo ma ładne tutaj kieszonki, wygląda bardzo wdzięcznie na sylwetce, więc ze Stradivariusa te bluzy.
Mhm. Ja mam, masz coś jeszcze ze Stradivariusa?
Ja mam sobie moje wspaniałe buty, cudowne, przecudowne.
A. A.
Słuchajcie, najlepsza historia jest taka, że byłam na zakupach z Kasią i później pojechałam do rodziców, do mojej mamy i rozmawiałam z nią, pokazywałam jej ym, te zakupy, bo właśnie chyba na tym polega ten fenomen, bo ona mówi, no to pokaż, pokaż, co kupiłaś. Ja mówię, zobacz, to kupiłam, do tego będę nosić, zobacz to. Ona mówi, no fajne, no fajne. <laughs> Wiecie, chyba na tym polega taka, ta, no, fenomen tych sklepu, tych filmów z zakupami. No i to są moje buty, gdzie moja mama je zobaczyła i mówi, żartujesz. Ja mówię, no nie.
Miałam takie same trzydzieści lat temu.
Ona mówi, dziecko, to ja cię bym wpuściła do mojej szafy, jak byłam, jak byłaś dzieckiem, to byś znalazła identycznie takie same. Naprawdę, po co w ogóle teraz to kupujesz? I fakt, to prawda, teraz wchodzą buty, które były modne tak z dziesięć lat, nie no, z dziesięć przesadzam, z dwadzieścia lat temu.
dwadzieścia.
Takie na dziwnych obcasach, z kwadratowymi czubkami lub ze ściętymi, z obcasami niskimi, yy, powykrzywianymi, takimi bardzo ciężkimi.
Takimi kaczuszkowatymi. Mi się to bardzo podoba, bo nie oszukujmy się, jeżeli ktoś prowadzi taki zwykły, normalny tryb życia, gdzie leci do pracy, na zakupy, ma, nie wiem, dziecko i jakoś, nie wiem, leci na plac zabaw, to nie wyskoczy sobie ze szpilkami dziesięciocentymetrowymi i nie będzie udawać paniusi. No tak, wiesz, no, do takiego życia codziennego.
No tak, to prawda.
Ale właśnie takie buty na takim maluteńkim obcasiku są naprawdę bardzo fajną alternatywą, bo to nie są typowe baletki, to nie są też typowe trampki, można się ubrać elegancko, ale też wygodnie. I właśnie ja, bardzo mi się podobają te buty, ja mam takie same, tylko że z zaokrąglonym czubem.
Tak.
Ja je przywiozłam tam w grudniu właśnie z Primarka i są rewelacyjne, mega wygodne i też jestem z nich zadowolona i też będę w nich normalnie chodzić.
Są bardzo wygodne, to jest ich największa zaleta, bo ja bardzo długo zastanawiałam się nad fasonem i tak nie byłam do końca przekonana, bo no to jest taki fason bucików takich babcinych do kościółka, ale mi to kompletnie nie przeszkadza i te buty najlepiej wyglądają do spodni, to trzeba zaznaczyć.
Tak.
Przy spódnicy to wygląda źle, ja się źle czuję, jak mierzyłam do spódnicy, to mówię nie, nie, nie.
One fajnie wyglądają do rurek, do boyfriendów, do jeansów, albo nawet do jakichś krótkich spodenek, na przykład bardziej eleganckich z marynarką.
Nie. Tak, do jeansów, do boyfriendów. Tak.
Coś trzeba pokombinować, żeby ta góra cała była taka bardziej nowoczesna i młodzieżowa, tak powiedzmy.
Tak. Bo buty są troszeczkę starodawne jednak.
A buty takim smaczkiem są. Ale jak jesteśmy jeszcze w Stradivariusie, to ja Wam pokażę moją koszulę, koszulę białą.
Z takimi mega modnymi w tym sezonie bufiastymi rękawami. I teraz tak, historia tych rękawów jest taka, że ja przymierzyłam może gdzieś z pięćdziesiąt różnych koszul w stylu Justyny, tak co ma teraz, w, właśnie z kwiatami, z jakimiś takimi buf, buf, bufkami tutaj aż idącymi od ramienia.
Tak.
I szukałam czegoś, co nie będzie mi zniekształcało aż tak mocno mojej sylwetki i właśnie nie powiększało mnie trzy razy bardziej. Więc znalazłam ym, w Stradivariusie koszulę bardzo fajną, bawełnianą. Ja mam rozmiar S i kosztowała sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Właśnie z takimi rękawkami i ona mi się bardzo podoba. I ja właśnie będę chodziła w, to, w tej koszuli właśnie z tymi spodniami czarnymi.
Zobacz jeszcze to do tego.
Ta koszula, te spodnie, jakieś fajne buty i naprawdę można wyglądać super. Bardzo mi się podoba.
Czy wydaje mi się, że to jest fajna opcja, bo to jest modyfikacja białej koszuli takiej nudnej, biurowej, tak jak ja mam kwiatki, Kasia ma bufki, czyli coś się dzieje nowego.
Właśnie. Coś się dzieje, coś jest coś innego, coś nowego i mi się bardzo podoba. Uważajcie z tymi bufkami idącymi od ramienia, bo one po prostu macie taką, huu, robi się po prostu namiot.
To samo.
A to jest super alternatywa, bo tu jest dopasowane i bufka idzie tylko tutaj od łokcia.
Od łokci. Ja mam dwa t-shirty, yy, rzeczy bardzo podstawowe, ale tak jak mówiłam, znów po takiej przepyrce wiosennej mojej szafy wyrzuciłam bardzo dużo zniszczonych ubrań, dziurawych, spranych, zżółkniętych t-shirtów i musiałam uzupełnić szafę o nowe egzemplarze. I sięgnęłam tym razem po markę P L N Lala, dlatego że ja mam kilka t-shirtów z tamtego roku, które nie zżółkły i nic się z nimi nie stało, więc stwierdziłam, że e, takie t-shirty do ciała będą fajne z ich marki.
Inwestujesz dalej.
I mam tutaj dwa egzemplarze, biel i czerń. E, jedynym jakimś znaczkiem wyróżniającym się po prostu jest napis Kiss. Tutaj to jest ta, ta ich taka seria, kolekcja. E, I t-shirty są z przepięknej bawełny, są mega, mega, mega dobre jakościowo i mię-, mięciusieńkie, mięciusieńkie.
Mięciusieńkie.
Ja mam rozmiar X S, bo dużo osób o to pyta. U nich rozmiarówka jest troszeczkę inna niż standardowa, bo ym, te ubrania są takie bardziej luźne. Więc można zamówić spokojnie X S-ki.
Przejdźmy teraz do sklepu Reserved. Dawno tam nie byłam.
Reserved.
Reserved. Ja mam uraz do tego sklepu, kiedyś tam pracowałam, ale cicho.
<laughs>
I bardzo rzadko tam wchodzę, ale ostatnio właśnie przychodziłam i wiecie co, na manekinie były bardzo ładne ubrania i mówię, o kurde, coś tam się chyba zmieniło.
Czyli jednak muszę.
I weszłam tam i znalazłam dwie rzeczy. Po pierwsze, zielona bluza. Ja naprawdę bardzo lubię takie bluzy, bo to jest świetne rozwiązanie dla kogoś, kto nie ma czasu jakoś tam, nie wiem, rano stać przed szafą, a chce jakoś tak fajnie wyglądać. Ta tutaj jest z takim bardzo fajnym sznureczkiem, takim dziewczęcym, że ta bluza nie jest taka typowo sportowa, ale jest taka dziewczęca, inna.
Inna.
Bardzo mi się podoba i teraz wybrałam w kolorze zielonym, dlatego że mam tą różową, to wybrałam zieloną, ale ta zielona też jest w różowej wersji.
Bardzo ładna.
Bardzo mi się ta bluza spodobała, jest naprawdę fajna, wygodna, miałam ją na naszym vlogu w Krakowie, ale drugą rzeczą, którą tam kupiłam, to jest ta mm, kurteczka, którą mam tutaj.
To ona jest piękna.
Bomberka taka mm, i ona też ma tutaj taki bardziej oversize'owy krój, widzicie, to jest wszystko obniżone, że nie jest tak dopasowane tutaj do ramienia, tylko to wszystko jest tak opuszczone w dół.
No, ładna.
Ma kieszonki, jest ściągacz, zamek, bardzo mi się podobało.
I tu masz jakieś takie fajne ten, takie pagony?
Tutaj coś tutaj się dzieje, coś jest jakiś element y, jakiegoś zaskoczenia, jak to mówi e, Horodyńska, zawsze element zaskoczenia jest.
Teraz czas na Zarę. Ja mam sporo rzeczy, bo dużo rzeczy w Zarze kupiłam, dlatego że ta ich wiosenna kolekcja była naprawdę całkiem spoko.
Fajna jest.
Nie zawsze tam można znaleźć ładne ubrania, ale te, które wydaje mi się my upatrzyłyśmy, są naprawdę fajne. I to też taki etap, wiecie, wiosennego sezonu, czyli dużo kolorów, coś nowego, odświeżamy swoją szafę, jest ciepło, nowe my.
Chcemy się w końcu ładnie ubrać, jakoś tak wiosennie i tak zadbać o siebie.
I wiecie, wszystko jest nowe. Pierwsza rzecz z Zary to jest bluza żółta o takim cytrynowym, kanarkowym kolorze. W kamerze widzę, że on jest taki w ogóle cytrynowy.
A w ogóle całkowicie inne, ale no słoneczno-pomarańczowy też?
No nie? On jest taki bardziej kurczakowy. Tak. I powiem Wam, że bluza jest naprawdę z fajnego materiału, kosztowała sto dziewiętnaście złotych, ja mam M-kę. I śmiesznym elementem są te kieszenie, bo one są takie dosyć duże tak naprawdę na całe piersi, ale bluza...
Na telefon, tu na telefon, tu na portfel, tak wiesz.
<laughs> Portfel. I idziesz na zakupy. Oczywiście bufki na rękawach, bo te elementy bufiaste, falbane, one się pojawiają teraz wszędzie.
Mhm. Powtarzają cały czas.
Więc ta żółta bluza y, kolorowa, coś innego, wprowadzamy kolor do swojej szafy. Ja naprawdę też chciałabym, żeby ten sezon był taki bardziej kolorowy i żeby coś się działo. W ogóle jakoś dużo bluz mam.
Może idźmy na zmianę, bo ja też mam, żebyś tak...
To idźmy na zmianę.
Idźmy na zmianę. Teraz może ja coś pokażę, <laughs> może ja pokażę coś czarnego, ale jest element zaskoczenia, bo są kwiaty. W tym sezonie bardzo modne są kwiaty i kwiaty na czarnych elementach, chociaż tutaj widzimy u Justyny na białej koszuli.
Bo to jest, masz ciemny ogród, to ja jestem jasny ogród.
Bo tak, bo są dwa rodzaje ogrodów. Jest zimowy ogród wiosną i jest letni ogród wiosną, <laughs> rozumiecie? Albo na czarnym, albo na białym tle. Wiem, to dziwnie brzmi, ale tak po prostu jest. Mi się bardzo podobał ten taki mm, mm, motyw mm, florystyczny, kwiatowy, trochę taki słowiański, folkowy, coś w tym stylu.
Folkowy taki. Mhm. Tak.
I rękawy też mają lekko buf-, bufiastowate, też są.
O, tak, no.
Są, jest lekko, jest, le, jest, jest lekka bufka, ale to tak powiedzmy jeszcze w granicach zdrowego rozsądku i tak, że to wszystko bardzo fajnie wygląda.
Jest bufka.
Bluza jest rewelacyjna, chodzę w niej ostatnio non-stop, naprawdę. Chyba czas ją po prostu chyba ubrać. I właśnie ja też tą bluzę łączę właśnie ze spódnicą skórzaną, ze z tymi czarnymi spodniami. Świetnie wygląda, bardzo dobrze się nosi. Ja mam rozmiar mm, S. Gdyby ktoś pytał, bardzo mi się podoba. I muszę Wam powiedzieć, że dostałam dużo komplementów, jak mam tą bluzę.
Ja ostatnio dostałam o koszuli komplement.
Dużo osób naprawdę chwali te kwiaty, mówi, o, ładną pani ma bluzę. Ja mówię, o, dziękuję. I tak naprawdę, nawet ostatnio chłopak też skomentował, że bardzo ładna bluza. Także ja jestem z niej zadowolona. Dobry, dobry, dobry zakup.
Ja też mam, y, słuchajcie, na sobie kwiaty, a dlaczego by, a dlaczegoż by nie, więc mam. To jest koszula, którą widziałam u Laury Roglan Princess, ona też ma taką. Tak jak Kasia mówiła wcześniej, te kwiaty są mega wdzięczne i jest bardzo dużo ubrań, gdzie te kwiaty gdzieś tam się pojawiają, ale to dodaje takiej, ym, nie wiem, mój mąż jak to ostatnio zobaczył, mówi, my Słowianki wiemy jak.
Bardzo modne.
Folkowy klimat, y, trzeba tylko, wiecie, tutaj włos zapleść w warkocza i ubijać masło.
Tylko tak, trzeba jeszcze, wiecie, uważajcie, żeby nie przesadzić, bo ja wiem, że te kwiaty są wszędzie, na spodniach, na spódnicy, na torebkach, nawet na butach widziałam w Stradivariusie, więc tak wiecie, z umiarem, jedna koszula, resztę wszystko takie bardziej uniwersalne.
Albo jakieś buty fajne, ale naprawdę to jest piękne.
Ale super to wygląda, naprawdę bardzo ładnie.
Ja się cieszę, że ten trend jakoś teraz jest w tym sezonie i fajne są te ubrania kwiatowe.
Ładnie to wygląda.
I zobaczcie na tą bluzę granatową.
Mhm.
Tutaj oczywiście Typowo materiał taki bluzowo-sportowy, ale rękawy i cały tył tej bluzy jest z takiego materiału koszulowego, satynowego powiedziałabym.
Piękna jest. Bawełniany.
Tutaj mamy jeszcze kokardkę, to jest wszystko wiązane na kokardę i granat z czarnym, fajne połączenie. Troszeczkę może za bardzo ponure jak na wiosnę, ale stwierdziłam, że y, po prostu no nie mogłam się oprzeć. To połączenie było takie ciekawe, mówię, kurczę, nawet na jakąś imprezę gdzieś pojedziemy, coś tam załatwiać, to do fajnych spodni, czy do fajnej spódnicy i do szpilek.
Jest piękna ta bluza.
To fajne połączenie stylu sportowego z takim bardziej eleganckim, więc to jest również z Zary.
Mhm. Moją kolejną rzeczą z Zary jest sukienka czerwona, tak? To ta, którą widziałyście w filmiku z Krakowa. Jest piękna i ja ją od razu kupiłam, na to się na nią zdecydowałam, bo po pierwsze fajnie w niej wyglądam, dobrze się w niej czuję i jest naprawdę mega wygodna. Ona jest z takiego materiału bawełniano-rozciągliwego, elastycznego, super dopasowuje się do mm, sylwetki.
Elastyczny materiał.
Ja mam rozmiar S, jest bardzo wygodna i myślę, że jak obskoczę jakieś jedno wesele, to następnym razem będę w niej po prostu chodziła na co dzień, gdzieś, nie wiem.
Ale w, lat, latem nawet.
O, lato, właśnie, no.
W ogóle bardzo fajne są też sukienki z długim rękawem.
Latem.
Moja mama sobie kupiła w ogóle takie... Te, ta sukienka jest w wersji w paski biało-czarne i w wersji czarnej, więc jeżeli szukacie czegoś innego kolorystycznie, to polecam.
Ten sam fason.
I takie same materiały są z długimi rękawami, takie off the shoulder, czyli takie pokazujące ramiona. Ja mam taką czerwoną, tylko jej nie wzięłam.
Super jest.
Piękne modele w dobrych cenach, jeżeli szukacie sukienek prostych na wesela na przykład. Rewelacja.
Rewelacyjne. Ostatnią rzeczą z Zary, którą ja kupiłam, będą to sandałki na lato. Muszę Wam powiedzieć, że jeżeli Wy macie upatrzone jakieś sandały już teraz, to kupcie, bo później są takie braki i tak wszystko jest poprzebierane, że naprawdę ciężko potem upolować, yy, kupić jakieś fajne sandałki.
Tak, zdecydowanie.
I teraz bardzo modne, zauważyłyśmy z Justyną w sklepie, są mm, sandałki granat i zieleń butelkowa, ale w takim materiale mm, welur.
Welur.
Ja zdecydowałam się na te sandałki, one są wiązane na kostce, mam rozmiar trzydzieści dziewięć, kosztowały sto dziewiętnaście złotych i świetnie będą wyglądać do ubrań, gdzie będzie na przykład jeans. Krótkie spodenki jeansowe, kurteczka jeansowa, koszula jeansowa, yy, nie wiem, biała koszula jeansowa do bieli.
Tak. Mhm. I do bieli też w ogóle, nie?
Tak bardzo wakacyjnie, morsko, marynarsko.
Marynarsko.
Naprawdę sandałki są rewelacyjne, polecam Wam. Cieszę się też, że nie wybrałam po raz kolejny żadnych sandałków czarnych, ani jakichś beżowych, tylko coś innego, open-minded na różne inne rzeczy. Open-minded, jestem na open-minded i tak wiecie.
Szukamy. Mamy dwie torebki na sam koniec. To jest torebka, którą bardzo często dziewczyny pytały, przewijała ona się w ostatnich filmach, vlogach, gdzieś tam na zdjęciach. Ja o niej nie mówiłam, bo chciałam przetestować, jak się sprawdzi, zanim po prostu się wypowiem na ten temat. I to jest torebka Sabriny Pilewicz. Ja mam akurat model Modena. Bardzo popularny, wiem, że dziewczyny noszą te torebki. Widziałam te torebki na filmie Uracki, bo robiła odcinek właśnie o torebkach Sabriny Pilewicz.
I serdecznie już teraz wiem, że mogę Wam te torebki polecić. Pięknie wykonana, noszę ją praktycznie dzień w dzień od kilku dobrych miesięcy. Nic się z nią nie dzieje, jest pojemna jak na małą torebkę, bo ona jest mniejsza niż Kasi.
Mhm.
Ale mogę w niej zmieścić naprawdę dużo rzeczy, począwszy od portfela, mm, krem, jakieś gumy do żucia i inne rzeczy, telefon, ładowarki. Dużo się tu mieści, tutaj zawsze trzymam jakieś inne gadżety. Co tu mam? O, mam tutaj długopis. Fajna jest ta kieszeń. E, podoba mi się również to, że ma dwa paski. Jeden pasek jest taki, e, ja noszę je wspólnie, razem.
Mhm.
Jeden pasek jest taki łańcuszkowy, drugi zawsze do przewieszenia na ramię. Piękna torebka, bardzo dobrze wykonana, ja serdecznie polecam.
Bardzo ładnie.
Noszę cały czas i cieszę się, że jest to szara torebka, a nie czarna, bo też czarnych miałam trochę dosyć, więc taka szarość w szafie naprawdę wygląda świeżo i pasuje do wielu stylizacji.
Mhm. Ja mam torebkę mm, beżowo, łososiowo, nudziakowo, kremową. To jest tak ciężko określić ten kolor, ale bardziej wchodzi ona w odcienie y, zgaszonego łososia, bo ten róż też nie jest taki typowy róż.
Różową. Czy tu jest bardziej różowa, tu jest łososiowa, no nie?
Tu jest... Tak. Mhm. Ja tą torebkę kupiłam właśnie na wesele, tak jak leciałam do Edynburga, bo wiedziałam, że będę potrzebować czegoś większego, żeby tam zabrać, nie wiem, lakier do włosów, kosmetyki, baletki, żeby schować. Wszystko mi się zmieściło i naprawdę torebka się rewelacyjnie sprawdziła, jest bardzo pojemna. Tutaj schowacie sobie, nie wiem, kalendarz, kosmetyczkę, telefon, mm, baleriny się zmieściły, aparat się tutaj zmieścił, wszystko się zmieściło i naprawdę jestem bardzo zadowolona z tego zakupu.
Ale baleriny też się zmieszczą.
Ona jest z Mango, też ma dłuższy pasek, tylko ten pasek tutaj trzeba tak naciągnąć, bo on tutaj się chowa. Świetna torebka, pastelowa, idealna na wiosnę i ja już mam pomysł na kilka właśnie stylizacji z nią. Niech już tylko będzie ładniejsza pogoda, tak że będę mogła zrezygnować z czarnej bomberki. Wchodzi ta torebka na salony i będę chodziła w niej non-stop, bo jest naprawdę rewelacyjna i świetnie się sprawdza. I muszę Wam powiedzieć, że cieszymy się, znaczy ja się cieszę też, że y, mamy też inne torebki, nie tylko czarne. I ja teraz poszukuję czegoś kamelowego, coś w brązie, karmel, kamel, coś w tym stylu, więc taką planu, tak, coś w tym stylu chcę, jakąś torebkę, coś innego, y, żeby jakoś tak, wiesz, open-minded, <laughs> wiecie, rozumiecie.
A, karmel. Czy safari? Moi drodzy, kończymy ten haul. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Zakupy uwielbiacie. No i co, Kasia?
Idziemy na obiad. Marcin właśnie robi kurczaka, więc ja jestem bardzo głodna, więc widzimy się niedługo w kolejnym filmie. Do zobaczenia, pa!
Pa!